Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale, tutaj Ola. Witam Was w filmie nagranym specjalnie na tegoroczny Dzień Scrapbookingu. Także świętujemy sobie wszyscy razem dzisiaj uroczyście, a ja mam dla Was inspirację z pamiątkowym blejtramem. Tak jak widzicie, mam taki mini blejtram kupiony w Tedi razem ze sztalugą i dziś go sobie wykonam, a dlatego, że jest dla mnie właśnie w tej chwili bardzo wyjątkowy czas. Ja się w tej chwili przeprowadzam, więc jeżeli słyszycie jakieś trzaski albo dźwięk wiertarki w tle, to wiedzcie, że siedzę właśnie na podłodze, bo nie mam już żadnych mebli i nagrywam e, dźwięk do tego filmu. Także mam nadzieję, że żadnych kłopotów technicznych, oprócz tych, które czekają nas w tym filmie mniej więcej w połowie, już niczego nie będziemy tutaj, żadnych problemów nie będziemy tutaj mieć. To, co widzicie, to aktualnie maska z Tediego. Zabezpieczyłam sobie przestrzeń na biurku, bo będziemy używać rzeczy mokrych, będziemy używać trochę mediów, no i tutaj też upchnęłam sobie odrobinę ręcznika papierowego z tyłu, żeby blejtram był dla, sztywniejszy. Do wypełnienia maski używam modeling paste tej lekkiej, ale zanim to zrobię, jeszcze postanowiłam trochę rozświetlić ten blejtram, dodając medium perłowego Sizzixa. Medium to kupiłam w Craftvenie, jest moim ulubionym, ponieważ wysyła, wysycha na przezroczysto. No i przepięknie się skrzy i błyszczy, co za chwilę zobaczycie. Daje to taki bezdrobinkowy efekt, nie brokatowy, ale naprawdę mega, mega skrzący się. No i tak różnymi nieregularnymi pociągnięciami pędzla postanowiłam sobie gdzieś tam wzbogacić jeszcze to tło, zanim nałożę maskę. Wybrałam sobie maskę z rozetą, która ozdobi tą część główną mojej kompozycji. Mniej więcej w głowie wiem, jak to będzie wszystko wyglądało, ale reszta pracy jest bardzo dla mnie dużą po prostu improwizacją, dlatego że ja nie mediuję, a ten blejtram chciałabym, żeby był dla mnie pamiątką, dla mnie osobiście, dlatego że właśnie kończę jeden z, etap, z etapów życiowych, właśnie się wyprowadzam z mieszkania i chciałam upamiętnić ten, ten moment sobie takim blejtramem pokazującym, w jakiej teraz sytuacji się znajduję i upamiętnić tą po prostu chwilę, w której trwam i jestem. Wykorzystałam też maskę z Agaterii z pismem ręcznym. To jest moja ulubiona maska, więc ona się musiała tutaj pojawić, bo używam jej bardzo często i myślę, że jak będę patrzeć ten, na ten blejtram z czasem, no to po prostu będę sobie o niej przypominała. Wszystko podsuszam nagrzewnicą, tak, żebym mogła pracować dalej. No i sięgam po Magicalsa od Lindy's różowego. No i tutaj mamy jedyną awarię. Pozwólcie, że Wam powiem, o co chodzi. Niestety ten fragment, nie wiem, co się stało, czy się zerwało połączenie między kamerą a komputerem, yy, czy zrobił się martwy, martwa klatka. Po prostu film nie chciał w tym momencie działać, więc postanowiłam, że po prostu ten fragment usunę. Yy, Ja po prostu nasypałam odrobinę Magicalsów na blejtram i rozmyłam go wodą, po czym podsuszyłam suszarką, nadmiar zebrałam ręcznikiem papierowym i ten blejtram się ozdobił w tym momencie. A musicie pamiętać, że te kolory z Magicalsów uzyskane są wyjątkowe, ponieważ to nie jest jeden odcień. Ja mam tego Magicalsa różowego i on się spokojnie mieni na różowy, na pomarańczowy, na oranż, na złoto, więc jest absolutnie fantastycznym medium dla tych, co chcą pokombinować. A ten złoty efekt, złotą poświatę uzyskałam, robiąc dokładnie to samo co z Magicalsem, ale z pyłem do ciała złotym z Action. Ja ten proces oczywiście, jak tylko się już przeprowadzę i rozpakuję, nagram, tak żebyście zobaczyli, jak to zrobić, także bardzo Was przepraszam, ale kłopoty techniczne mnie w tym momencie krótkim zjadły. No i dobra, zostawmy błędy za sobą, zacznijmy ozdabiać blejtram. Przygotowałam sobie wycięte z okleiny drewnianej, z takiej próbki z katalogu oklein za pomocą wykrojnika wyciętą rameczkę, którą za chwilę sobie poskładam. Docinam sobie też wydrukowane zdjęcie, zresztą bardzo pamiątkowe, bo wykonane właśnie w tym gabinecie, w którym, z którego się przeprowadzam, w którym spędzam właśnie ostatnie kilka godzin. Już, już za chwilę oddajemy klucze i po prostu już prawdopodobnie nigdy tego miejsca nie zobaczę. Dlatego ten blejtram jest o tyle dla mnie ważny, że jest, że jest naprawdę pamiątką tego etapu w moim życiu. Widzicie, że teraz sobie sklejam tą drewnianą rameczkę za pomocą taśmy, to dlatego, że i tak będę ją naklejać na blejtram na dystansie, na, na, na birmacie, ale chciałabym, żeby rogi mi nie, nie latały i żebym już mogła sobie układać wszystko w kompozycji po mojemu. Docinam teraz z birmaty wąskie paski, tak żeby wszystko ze sobą dograć, no i szykuję elementy, których planuję użyć, chociaż wiecie, to różnie wychodzi. E, użyję jako elementu głównego napisu od tekturek Pure and Natural Crafts, napisu Create, którego nie będę ozdabiać, który będzie właśnie taki surowy, który będzie przeciwwagą dla tych wszystkich dopracowanych elementów mediowych. Naszykowałam sobie płatki do złoceń, naszykowałam sobie taśmy washi, naszykowałam sobie pędzel, naszykowałam sobie nożyczki odlane z żywicy epoksydowej, które za chwilę pomaluję białym gesso i których ostatecznie nie użyję w tej pracy, także jak mówiłam, jest to dość um, dla mnie istotna praca, ponieważ siadam do niej jako do zakończenia pewnego etapu i do jako pełnej improwizacji artystycznej, tak żeby maksymalnie oddać po prostu e, te chwile i te wspomnienia, które, które zostaną ze mną właśnie za pomocą e, tej pamiątki. E, oczywiście elementami ozdobnymi głównymi do wycinania, to muszę powiedzieć, to jest przepiękna, żywa, soczyście kolorowa e, kolekcja Four Seasons Summer od P trzynaście. Jest, jedna, jest to jedna z moich ulubionych letnich, e, kolekcji, a już chyba najbardziej ulubiona, jeżeli chodzi o kolekcję, e, w takiej naprawdę fajnej, soczystej letniej kolorystyce. Okej, zostawiam Was właściwie z zdobieniem, z układaniem kompozycji, z muzyką, żebyście sobie też odpoczęli, żebyście też ten dzień spędzili na luzie, na spokojnie i żebyście mogli sobie wyciągnąć jak najwięcej z tej pracy, a będę do Was mówić tylko wtedy, kiedy naprawdę coś ważnego będzie się działo.
No i już, praca właściwie gotowa. Dodam sobie tylko ostatnie elementy wykończeniowe, to znaczy moje ulubione kropelki rosy. Jest to Glossy Accent Medium, jedno z takich moich ulubionych już pokazywanych tutaj wielokrotnie. Jak widzicie, kompozycja jest dość bogata, jest mnóstwo kreatywnych elementów, są i cekiny, i perełki, i guziki, i wszystko to, co po prostu mi się kojarzy z, z tym etapem tworzenia w tym danym gabinecie. No, układam sobie teraz te krysztali-, krystalicznie przezroczyste perełki i muszę Wam powiedzieć, że ostatecznie dołożę jeszcze bardzo ważny dla mnie napis. E, napis znajdzie się pod spodem, bo oczywiście po filmiku, e, Wam wstawię dokładne zdjęcie ostatecznej, ostatecznej pracy. Muszę Wam powiedzieć, że ten napis generalnie pojawił się w mojej głowie w momencie noszenia rzeczy, tak w momencie znoszenia rzeczy do busa. Po prostu niosłam karton, z którego wystawały napisy. No i postanowiłam ten napis, który przeczytałam, bo który mi po prostu rzucił się w oczy, po prostu postanowiłam wyciąć nożyczkami kuchennymi, które miałam jeszcze w kuchni, i dokleić po prostu za pomocą kleju, który miałam też do, <laughs> naszykowany na wszelki wypadek, po prostu zostawiony, gdyby trzeba było coś jeszcze zrobić. Także widzicie, mam nadzieję, że dzień scrapbookingu y, upływa Wam w kreatywnej, miłej atmosferze, że też jest dla Was y, pewnym znacznikiem czasu. Y, tak wiecie, bo spotykamy się tutaj właściwie co rok. Ja oficjalnie jestem tutaj jako y, inspiratorka po raz pierwszy, natomiast już spędzałam podczas dnia scrapbookingu z Wami czas na różnych live'ach. Zresztą na swój live też Was zapraszam serdecznie. Też zrobimy sobie coś ciekawego. No i mam nadzieję, że po prostu sami też spojrzycie na swoją pracę trochę od innej strony i też wykonacie taką pamiątkę dla siebie, bo to naprawdę jest chyba moja pierwsza praca, którą stworzyłam sama dla siebie i to jest dla mnie ważne, bo za rok kończę kolejny etap. Za rok wprowadzamy się do naszego nowo kupionego domu, więc myślę, że blejtram dorobi się bliźniaka, bliźniaczki. A teraz z Wami się żegnam, życzę Wam wszystkich kreatywnego dnia, przemiłego dnia scrapbookingu, wielu inspiracji, wielu radości i wielu naprawdę kreatywnych spotkań z cudowną, kreatywną, scrapową społecznością. Żegnam się z Wami. Dzięki za dzisiaj. Pa, pa.